Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zatrzymał się i kazał go do siebie przyprowadzić. Poruszający fakt, że Jezus, spotykając osobę niewidomą, nie tylko do niego nie podchodzi, nie tylko się nad nim nie użala, nie pochyla, ale dużo więcej. Każe mu się podnieść z jego posłania i zrobić kilka kroków w swoim kierunku. Jakby chciał temu niewidomemu powiedzieć, nie możesz zostać w tym, co już masz oswojone. Nie możesz zostać w tym mniej lub bardziej wygodnym miejscu, które sobie umościłeś. Trzeba, żebyś wyruszył w moim kierunku, zrobił chociaż krok, żebym ja zobaczył, że ty chcesz, że oprócz tego wołania, skomlenia, yy, proszenia o litość, oprócz tego nawoływania Boga, potrzeba jeszcze poważnej decyzji. Porzucam miejsce, w którym umarłem, miejsce, w którym się nauczyłem grzeszyć, miejsce, w którym oślepłem na świat i na ludzi, miejsce, w którym oślepłem na Boga, na, na życie i robię chociaż jeden czy chociaż kilka kroków, na które mnie stać. To bardzo wiele w życiu zmienia i sprawia, że Jezus ma szansę czynić cuda. Do zobaczenia jutro.